Jak widmo gospodarczej stagnacji przełoży się na nasze portfele? W poprzednich materiałach zwracałem uwagę na fenomen taniejącego paliwa na tle wciąż galopującej inflacji. Bezpośrednią przyczyną tego wszystkiego, co się wokół nas dzieje, jest groźba tak zwanej stagflacji. To dla przypomnienia taki stan gospodarki, w której słabemu wzrostowi gospodarczemu, czyli stagnacji, towarzyszy ponadprzeciętnie wysoka inflacja. Spójrzmy nieco szerzej na tą sytuację, mając z tyłu głowy temat konia pociągowego dla całej gospodarki, czyli problem paliw. W Europie hamują Niemcy. W zasadzie niemiecki przemysł produkuje obecnie znacząco mniej niż jeszcze rok temu. W Chinach gospodarka toczy się zauważalnie wolniej niż prognozowano. Import spadł, eksport rośnie mizernie, a to oznacza znacznie mniej ciężarówek na chińskich drogach. Z kolei w Stanach Zjednoczonych po ostatniej decyzji o podniesieniu stóp procentowych amerykański bank centralny zasugerował przerwę w podwyżkach. Ekonomiści wydają się tu być raczej zgodni. Jeśli chodzi o Europę, to ekonomiści przewidują, że recesja w tym roku może wystąpić z pięćdziesięcioprocentową pewnością. Dlatego też prognozy napędzającej gospodarkę konsumpcji są regularnie obcinane. Zgodnie z nimi nie pomogą nawet zbliżające się wakacje. Amerykański rząd prognozuje, że chociaż w lipcu i w sierpniu będzie się sprzedawać nieco więcej paliwa niż latem zeszłego roku, to nadal będzie to znacząco mniej niż przed pandemią. Zatem nadzieje na to, że największy na świecie detaliczny rynek paliw uratuje producentów, mogą okazać się boleśnie złudne. Dla naszych portfeli to na krótką metę bardzo dobra informacja, ponieważ w perspektywie najbliższych kilku miesięcy oznaczać to może zapowiedź niższych cen. Zgodnie z dewizą, że im gorzej w gospodarce, tym lepiej z cenami, czyli z inflacją, lecz w kontekście cen paliw i co za tym idzie cen wszystkiego, nie możemy nie poruszyć tematu, który wciąż budzi potężne emocje. A chodzi o astronomiczne zyski firm odpowiadających za ich produkcję i dostarczanie. Po rekordowym ubiegłym roku pieniądze wciąż płyną do nich szerokim strumieniem. Okazuje się, że najwięksi przetwórcy i sprzedawcy zaliczyli najlepszy początek roku w całej dotychczasowej historii. Ich zyski są liczone w setkach miliardów i są wyższe niż prognozowali analitycy. A konkretnie rzecz ujmując, dwa razy wyższe. Tyczy się to także naszego państwowego potentata, czyli Orlenu, który zdążył już w opinii wielu zasłużyć sobie na miano zdziercy. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych materiałach.